Siemanko. Tak jak wspominałem w poprzednich filmach, w Ursusie 904 rozrusznik bardzo słabo kręci, a jak są takie już niższe temperatury, to jak teraz tam okolice zera, plus, na plusie trochę, to poranny rozruch jest już bardzo utrudniony, ponieważ bardzo wolno tamten rozrusznik kręci, przy tym pobiera bardzo dużo prądu, przez co nagrzewają się mocno klemy na akumulatorze. Także cała instalacja przy okazji się przegrzewa, sam akumulator dostaje wówczas, więc zapadła decyzja o zmianie rozrusznika na nowy. A na nowy właśnie tak jak ten, to jest kopia Boscha. On ma tutaj przekładnię planetarną w tym miejscu. Dzięki temu właśnie podczas rozruchu jest pobierany mniejszy prąd. No i ogólnie bardzo fajnie się sprawuje, ponieważ taki sam rozrusznik mam w 16. Tam właśnie został przerobiony rozruch też na 12 V. I daje to bardzo dobrze radę przy jednym akumulatorze 170 Ah. Także tutaj właśnie też będzie taki rozrusznik. A dlaczego taki właśnie z przekładnią planetarną, a nie ze zwykłym reduktorem? Ponieważ taka przekładnia generuje mniejsze straty. Dodatkowo tutaj cały bendix jest podparty z drugiej strony jeszcze, co również wpływa na mniejsze straty. Taki zwykły rozrusznik z reduktorem, któremu tylko tak jakby trybik wyskakuje, bez żadnego podparcia. Dobry jest głównie w mniejszych silnikach, na przykład w samochodach, a główną zaletą jest taka zaleta, że jest po prostu tańszy w produkcji, bo nie ma tutaj tego całego podparcia. No ale przy większych silnikach takie właśnie podparcie jest jak najbardziej na plus, ponieważ mniej obciążone są tutaj te łożyska na główce, co pozytywnie wpływa na prędkość kręcenia, na pobór prądu, no i ogólnie sprawność całego rozrusznika. To jest akurat kopia Boscha, także takie części jak elektromagnes czy Bendix można sobie dopasować z innych rozruszników firmy Bosch w razie usterki. Natomiast właśnie, tak jak wspominałem, w 16 mam taki rozrusznik. Już od 3 lat pracuje bezawaryjnie, bardzo fajnie kręci. Także dlatego zapadła decyzja o zakupie takiego właśnie oto rozrusznika. Tak oto wygląda porównanie obu rozruszników. Próba numer 1.